Cześć, witajcie na kanale A Gdzie Teraz? Dzisiaj test i recenzja linii Jeju Air, czyli pisane jeju. E, zaczynamy. Na początek garść informacji. Jeju Air jest e, przewoźnikiem niskokosztowym w Korei Południowej. Natomiast lata do wielu destynacji, nie tylko w Korei, ale poza nią. Na Wikipedii nie ma za wiele informacji, natomiast na stronie Jeju Air możecie przeczytać, że jest to linia, która powstała w dwa tysiące piątym roku i od tego czasu rozwijają się jako tani przewoźnik, który wprowadza innowacje w sposobie podróżowania ludzi. Przystępność cenowa lotów Czedżu sprawiła, że podróże lotnicze są częścią codziennego życia wielu osób. Od pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego pracownicy Jeju Air zatrudniali około trzech tysięcy pracowników. Jak możemy przeczytać na stronie w w w kropka jeju air kropka net, właśnie informacje odnośnie linii, czy linia w liczbach. Mają już czterdzieści dwa samoloty, latają do czterdziestu czterech miejsc docelowych i przewieźli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ponad dwanaście milionów pasażerów. Co ciekawe, na stronie Fly Connection możecie sprawdzić, że linia Jeju Air to jest doskonała baza wypadowa. W sensie takim, że na przykład mamy trzy główne porty lotnicze: Seul Incheon, wyspa oczywiście Czedżu oraz port Busan, z którego możecie, zobaczcie, latać do różnych destynacji. Najwięcej oczywiście ma Incheon w Seulu i na przykład jeżeli byśmy chcieli lecieć, załóżmy, na Filipiny, to nie wiem, czy bardziej się nie opłaca lecieć na przykład do Seulu, tak jak my polecieliśmy wtedy Lufthansą, i w Seulu przesiąść się i lecieć na przykład do, załóżmy, do Manili czy do Cebu. Tak więc jest to dosyć ciekawa alternatywa, tym bardziej, że bilety lotnicze nie są wcale drogie. I tak możemy przeczytać, że na przykład popularne miasta, na przykład, nie wiem, chcemy lecieć z Seulu do, do w jedną stronę do, na wyspę Czedżu, kosztuje to osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt południowo-koreańskich wonów, co wychodzi osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt pięćdziesiąt cztery złote. Także sami widzicie, te połączenia nie są aż takie drogie. E, na przykład w Seulu do Osaki mamy sześćdziesiąt trzy tysiące, a z Seulu do Tokio sześćdziesiąt tysięcy wonów, czyli za sześćdziesiąt tysięcy wonów to jest na nasze jakieś sto siedemdziesiąt dwa złote. Także chodzi mi o to po prostu, że czasami warto polecieć na przykład do Seulu niż do Tokio, mieć tam przesiadkę i można troszeczkę sobie pieniędzy zaoszczędzić.
Jeżeli chodzi o komfort podróży linią Jeju Air, są fotele dosyć upchniętą, upchnięte w samolocie, zresztą zaraz zobaczycie test praktyczny, czyli jak byliśmy na lotnisku, jak leciliśmy linią lotniczą. Ja z mojej strony mogę powiedzieć tak. Fajnie jest, że mamy bagaż nadawany w cenie, odprawę możemy zrobić bezpłatną na lotnisku oraz dodatkowo możemy poprosić o wodę i ją darmowo dostaniemy. I miejsca są koło siebie i możemy je wybrać. W porównaniu do Ryanaira, Wizz Aira czy EasyJet to jest naprawdę bardzo duży plus. Ja uważam, że generalnie linia niskokosztowa na duży plus. Siedzenia mało wygodne, mało miejsca, no ale wiadomo, coś za coś. Tyle z mojej strony. Polecam linię Jeju Air. Bilety możecie re-, rezerwować bezpośrednio na stronie. Jest też wielu pośredników, tak jak my na przykład kupiliśmy przez Bookinga. Polecam porównywarkę Kayak, Skyscanner. Możecie zawsze porównać i zobaczyć, co wychodzi najbardziej korzystnie. A już teraz zapraszam na lotnisko Gimpo i test praktyczny. Dzięki, cześć. Jesteśmy na lotnisku w Seulu, lotnisko Gimpo, odloty yy, krajowe i to jest test linii Jeju Air, chociaż nazwa jej to Jeju, ale wymowa jest Czedżu. Lecimy właśnie na tą wyspę Czedżu.
Pakuję psa do pudełka.
O, o, patrzcie, ej, ale nie widać. Czy się mieści?
Do tego pomarańczowego.
Ej.
Tam jest pies. Nie wiem, czy będzie widać, ale tam psa pakują i nadają. Psa do pudełka i to dziwnie wyglądało.
No więc właśnie, widzieliście, że można spakować psa do pudełka? Tam w tamtym pudełku jest pies, tym pomarańczowym.
Nie, już go wyjęli, ale
O, wyjęli go, ale się mieści, dobra, tamten pies, no.
zostanie takie pudełko. Z dziurkami.
No ma dziurki, no dobra, no jest, no spoko, nie? Ciekawe, on, czy on pojedzie, wiesz, z tą taśmą, nie? No dobra, w każdym razie zanim zobaczymy, co z tym psem, to opowiem wam trochę o tej linii. Yy, odprawiliśmy się przez aplikację, można też niby na lotnisku, ale nie wiemy, czy jest to darmowe. Yy, odprawa na loty krajowe kończy się trzydzieści minut przed planowanym odlotem. W tej linii, co dokonaliśmy odprawy, mamy wliczony bagaż rejestrowany i nadamy nasze walizki. Każdy ma piętnaście kilogramów na osobę tego bagażu. Dodatkowo jest bagaż podręczny. Yy, kabinówka taka, właśnie jak ta, oraz yy, przedmiot osobisty jak plecak. Więc tak naprawdę mamy full yy, za przystępną cenę, bo bilety też były tanie.
Więc, a i mogliśmy już sobie wybrać jeszcze darmowo miejsce, więc Wizz Air czy Ryanair może się uczyć, jak powinno wyglądać tanie latanie.
Nie, albo w drugą stronę. Właściciele takich linii w Azji, no bo to jest w całej Azji, powinni <laughs> uczyć się od Ryanaira i ten, jak wykorzystać swój potencjał, jak więcej zarobić.
Nie, nie, nie mów, nie mów, bo oni będą... No, ale już się spotkaliśmy, że w Azji niekoniecznie chodzi o to, żeby więcej zarobić. Ma być to opłacalne, ale nie musi być nie wiadomo jak, więc powiem szczerze, że jest pełen szacun. I zobaczcie, każdy ma bagaż za darmo. Zobaczcie, ten facet, co stoi i ma telefon w ręku, też ma psa. Też pewnie włożą go do pudełka. Widzicie? Tutaj jest pies. Tu mamy czego nie można, a co można przewozić w bagażu rejestrowanym. Słuchajcie, oddaliśmy bagaże i pani nam powiedziała, że musimy zaczekać pięć minut, aż sprawdzą, czy nie mamy żadnych zabronionych rzeczy w bagażu rejestrowanym. Ale tylko sprawdzają białych, bo tutaj państwo z nami stoją, też ich sprawdzają bagaż. Zapytała się Martyna, czy odprawa jest przy stanowisku darmowa. Tak, jest darmowa, więc w razie czego licząc, lecąc linią Jeju Air, czyli Jeju Air, macie, macie darmową tą e, odprawę.
I jeszcze o daty.
Aha, i jeszcze pani nas pytała, bo sprawdziła nasze paszporty. E, każdego pytała z osobna o datę urodzin. Czy czasem nie mamy podrobionych dokumentów i czy wiemy, kiedy się urodziliśmy. No bo takie, taka weryfikacja.
Ja, to było dziwne, zaskoczyło mnie.
Mnie też to zaskoczyło, ale okej. No dobra, czekamy na tą kontrolę. Nasze bagaże nie zawierały niedozwolonych rzeczy i odebraliśmy ee, te tagi. Więc teraz możemy iść bez problemu do kontroli bezpieczeństwa, która jest piętro wyżej. Jeszcze nie wiem gdzie, ale gdzieś jest. Stoi już samolot. Będziemy wsiadać przez rękaw, także spoko. Mamy bramkę numer osiemnaście. No to wsiadamy. Pięć razy nam sprawdzają bilety, bo e, boją się, że to nie ten samolot. Więc sprawdzali nam bilety ile razy?
Nie
Dużo, dużo, bo oni myślą, że my nie potrafimy. Ale okej. No może kiedyś zostawili jakiegoś, jakieś dziecko gdzieś, nie?
Tak, Kevin poleciał do Nowego Jorku.
Tak. No w każdym <laughs> razie e, przy wejściu do gate'u, no to rozumiem oczywiście, jeszcze raz, jeszcze w kolejce wcześniej, jeszcze jak weszliśmy do samolotu, e, a zresztą mniejsza o to. Dobra, idziemy e, na nasze miejsca, mamy dwadzieścia sześć A B C D, więc siedzimy już w samolocie Boeing siedem trzy siedem wersji osiemset i co ciekawe, Martyna twierdzi, że te okienka są niżej. Czarek twierdzi, że te okienka są niżej. Ja nie uważam, żeby okienka były niżej, bo przecież jest produkcja seryjna samolotu. Także uważam, że nie, ale może. Natomiast co jest na pewno, to jest dużo mniej miejsca na nogi. Przy moim wzroście sto siedemdziesiąt siedem ja już mam problem, zobaczcie. Na dwóch palcy nie, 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 nie jestem w stanie włożyć. Jak ktoś ma metr dziewięćdziesiąt, to jest jakaś masakra. Yy, siedz... W kieszeni fotela przede mną są magazyny yy, Air Shop, czyli co, co można kupić. Jeden jest z różnymi kosmetykami i innymi takimi pierdołami, a drugi jest R, Air Cafe, czyli różnymi przekąskami i innymi rzeczami do jedzenia. Oraz też są dodatkowo modele samolotu. Oczywiście instrukcja bezpieczeństwa i gdyby komuś się zrobiło niedobrze, to torebka na, na wymioty. Stolik zwyczajny, rozkładany. Nie ma żadnych portów U S B. Nie ma też, też zwykłego gniazdka. Taki podstawowy model siedem trzy siedem. Ale powiem wam szczerze, że naprawdę jest mało miejsca na nogi. To najbardziej uderza. Czekamy yy, na koniec boardingu i lecimy. Zobaczcie. Mapa, do których lata Jeju Air. Całkiem pokaźna. Bangkok, Singapur, Phu Quoc, Czedżu, Fukuoka, nawet Władywostok i Ulan Bator. O, spoko. No i Pekin. Jeżeli chodzi o ceny napojów, to cola jest za trzy tysiące, gdzie w sklepach jest bodajże za tysiąc dwieście. Woda mała dwa tysiące, w sklepach tysiąc.
Co tu mamy dalej? Zupki pięć tysięcy wonów, w sklepach tysiąc czterysta, tysiąc osiemset. Tak więc jest drożej, ale tragedii nie ma. Tak więc jak u nas mniej więcej. Jeju Air jest linią niskokosztową jak Ryanair, Wizz Air, więc, yy, nie będzie żadnego serwisu pokładowego, ale nie mają jeszcze tak, yy, takiej polityki bagażowej jak właśnie, yy, Wizz Air czy Ryanair i tak samo nie mają takiej polityki, jeśli chodzi o przydział miejsc. Można sobie wybrać darmowo, więc całkiem spoko. No i pierwszy lot mamy zakończony. Przylecieliśmy na wyspę Czedżu. Chodziła pani, rozdawała wodę, ale taką w kubeczkach. Natomiast nie chodziła z wózkiem, tylko miała kilka tych kubeczków. Jeżeli ktoś chciał, to, to po prostu się zgłaszał i ona wtedy tą wodę rozdawała. E, także fajne i to. E, my nie wzięliśmy, ale było to darmowe, więc można powiedzieć, że woda jest za darmo na pokładach samolotu Jeju Air. Będziemy jeszcze lecieć w drugą stronę do Seulu. No i wtedy zobaczymy, jak tam, jak kolejny lot będzie. Na razie, na razie linia na plus.